Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Jeśli brakuje Ci motywacji, wracasz do domu po całym dniu i dosłownie nie masz na nic siły, uciekasz w seriale, gry, sen lub inne sposoby na odwlekanie jakiegokolwiek zadania, które Cię czeka, to nie tędy droga. Koniecznie obejrzyj ten film do końca. Spróbuj na początku wzmocnić motywację i pobudzić swoje ciało. Może to, że nie chce Ci się czegoś robić, jest chwilowe. Idź na spacer, przewietrz głowę, pobądź trochę w ciszy czy w naturze, poruszaj się, zrób kilka przysiadów i podskoków, posłuchaj energetyzującej muzyki, napij się chłodnej wody z cytryną, weź prysznic i zobacz, jak potem będziesz się czuć. Korzystaj z fal motywacji. Kiedy tylko poczujesz w sobie przypływ energii, chęć do działania, rób wtedy najwięcej rzeczy, szczególnie tych najtrudniejszych. Na przykład ja mam najwięcej takiej energii rano, więc wtedy staram się zrobić dużo, bo wiem, że potem może mi się nie chcieć. Jeśli czujesz gotowość do działania, zrób coś, co zwiększy Twoją szansę na późniejsze osiągnięcie sukcesu. Przykładowo, pokrój warzywa, jak spadnie Ci motywacja na zdrowe odżywianie, to istnieje potem większe prawdopodobieństwo, że i tak je zjesz. Pozwól sobie na te odczucia i zastanów się, dlaczego ci się nie chce. Zazwyczaj nie chce nam się robić tego, co jest nudne. Dlatego warto urozmaicić te zadania, na przykład do sprzątania posłuchaj muzyki czy podcastu. Nie lubimy tego, co zbyt trudne, więc rozbij to na zadania mniejsze, łatwiejsze albo poproś kogoś o pomoc. Dla rzeczy bez wyraźnej struktury stwórz plan działania. Co musisz zrobić najpierw, co potem i tak dalej. Wszystko po kolei wypisz, ułatwi Ci to realizację. No i zadania nie przynoszące satysfakcji również nie należą do pożądanych. Nie chce nam się takich robić po prostu. Bo najczęściej chce nam się działać, jak widzimy efekty. I tu też kolejna ważna sprawa. Za wykonanie trudnych rzeczy nagradzaj się. Kup sobie coś ładnego, pojedź gdzieś, dasz w ten sposób sygnał mózgowi, że opłaca się coś robić. Jeszcze chciałam powrócić do planowania. Stwórz checklistę rzeczy do wykonania w ciągu dnia na kartce czy też w telefonie i odhaczaj to, co zrobisz. To powinno dać Ci takie uczucie chęci wykreślania z listy wszystkich obowiązków, a przy tym organizacji, że wiesz, co masz po kolei robić i w związku z tym bardziej Ci się chce to robić. Jeśli nie chce Ci się czegoś bardzo zrobić, bardzo się skup. Skoncentruj się. Odstaw na bok wszelkie rozpraszacze. Jesteś tylko ty i to zadanie. Ale pamiętaj też o robieniu przerw.
Zacznij działać. Ja wiem, że to tak prosto powiedzieć, ale zacznij od 5 minut. Czas minie w okamgnieniu, a istnieje duża szansa, że jak już zaczniesz działać, to obudzi się w tobie jakaś motywacja do kontynuowania pracy. Typu przejrzysz ubrania do oddania, to już od razu posprzątasz całą szafę. Umyjesz kuchenkę, to być może już całą kuchnię również. To, jak bardzo jesteś produktywny, uzależnione jest też bardzo od Twojego trybu życia. Mam tu na myśli, czy zdrowo się odżywiasz, czy dobrze śpisz, jak bardzo jesteś narażony na stres, jak wygląda Twoja aktywność fizyczna. To wszystko ma wpływ na Twoje samopoczucie, chęci do działania, więc jeśli któryś z tych obszarów kuleje, warto nad nim popracować. Jeżeli ten bezproduktywny czas trwa jednak u Ciebie naprawdę długo, nie masz na nic siły, czujesz się zmęczony, to sięgnij po pomoc, najlepiej u specjalisty. Nawet jedna terapia może coś zmienić, albo po prostu porozmawiaj z kimś bliskim o swoich problemach, może zwykła rozmowa też coś da. Mam nadzieję, że ten film choć trochę Wam pomoże i da nadzieję, że będzie lepiej. No i do zobaczenia w kolejnym już niedługo. Pa!